Biegnij z Panem Bogiem.
Proszę Państwa, na starcie też oczywiście jest wąsko, ale musimy wszyscy mieścić się w bramie. Jak tutaj pan prezes Banku Spółdzielczego w Piotrkowie Kujawskim powiedział, zmieścimy się spokojnie.
Ta jest rada, jak
Ona, ta grupa, nam się troszeczkę rozciągnie. Rozciągnie się, proszę Państwa, ale moi Państwo, matą, tutaj też, prawda, żeby nie ominąć chodnikiem mat, tylko matą. Można, trzeba.
Nie, kłamię. Ja dobrze mam. Nie.
Na moim zegarku minuta. Tak. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, start! Poszli! Proszę Państwa, Więc premii górskiej to dzisiaj nie będzie. Ale świetnie sobie Państwo radzą. Goście przybyli. Frekwencja znakomita. Myślę, że organizacja biegu też nie pozostawia tutaj żadnych niedociągnięć. I już tam Arek czołówka ma tempo znakomite. Trudno rowerkiem dojść tą czołówkę. Oni biegną z prędkością około 30 km na godzinę. Skąd panie i panowie mają...
Natalia. Zadania ma.
Gratuluję.
Dziękuję. Proszę Państwa, ekipa będzie tylko Przebiegła.